Cześć, witam bardzo serdecznie w 296 dniu codziennych zdrapek w kanale Codzienne Zdrapki. Sytuacja przedstawia się następująco, że od 5 dni już nic nie było wygrane. Czy tam 4? Nie, chyba 4, bo jest szósty dzisiaj. Zatem, czy wylosuję... No to cóż, te dwie. Czy wylosuję dziś jakąś wygraną? Numer 19 i 23. Niebieska i pomarańczowa. Daj zbliżenie i przejdźmy do szukania tych naszych wypragnionych wygranych. Zaczynamy od shortów i słońca. O, tu obok siebie. Tu też. W tym samym miejscu nawet. Tu również obok siebie. No i w ogóle jak dużo tych symboli pierwszych dwóch. Dobra. Następne. Małpa, aparat. Na środku mamy aparat. Jest tu. Jest tu. I to by było na tyle. Dalej kwiat, parasol. I w ostatniej nie ma. Kostium, maska. Nie ma, nie ma. Jest kostium tu na dole. A jak dobrze pamiętam, to w ostatniej też była maska. Tak. I kostiumu więcej nie ma. Dalej. Skrzynia, palma. Na dole palma i dwa razy skrzynia.
Tyle. Krab delfin. W pierwszej oba. Czy jeszcze dalej będą? No nie. Już nie występują. Następne są piłka arbuz. Tutaj. No jest jeszcze jedna piłka. A na dole dwa razy arbuz się trafił. Ok. Dziadzia kokos. O, jest tutaj pan Neptun. I to chyba wszystko. Ostatnia para i później wydrapiemy pojedynczo. Torba żółw. Nie ma, nie ma. Jest żółw. Nie ma, czyli na dole musi być torba. A żółwia nie ma. Przedostatni. Rozgwiazda. Tu nam nic nie łączy. Tutaj również. No to przechodzę do ostatniego symbolu w pierwszej zdrapce. Wiadro. Nie połączyło żadnej linii, było tylko jedno. Kolejny pustak. To by potwierdzały również kontrolne. No to jedziemy numer 23. Żółw, arbuz na początek. Po dwa. Krab, skrzynia. W pierwszym nie ma, w drugim mamy kraba. W trzeciej nic, w czwartej skrzynia. I ostatnia krab dwa razy. A skrzyni nie ma.
Shorty, kapelusz. Tyle. Perła, rozgwiazda. Jest tu perła. Cytryna, wodolot. Nie ma, nie ma, jest cytryna. O, dwa razy nawet obok siebie. O, i cytryna. Trzeci. I w ostatniej nic. Małpa, aparat. Obok siebie. I na dole nic. Ostatni rząd. Księżyc, motyl. Tu wpadł motyl. Tu nie ma, tu nie ma. I w ostatniej dwa księżyce i motyl. Ok. Maska ananas. Nic, tylko na dole? Nie, gdzieś ominąłem, bo to jest maska ananasa, gdzieś przeoczyłem. Ananas jest w pierwszej, o. W drugiej. Tyle. Płetwy kwiat. Ale blisko do wszystkiego.
Aha. I co? Nie ma więcej. No to przedostatnia jest kotwica. Tu. I tu. Kolejny pustak pewnie. Leżak. Czy leżak coś połączy? Tu nie. Tutaj, ale też. No nie wierzę, ale losuję. Pusto. Gdzie te kontrolne z drugiej strony? No wychodzi na to, że pusto. Kolejny dzień nic nie trafiłem. Jedna zdrapka pierwszego dnia tylko na razie wpadła. I to za dyszkę. Podsumowanie jest dosyć, dosyć szybkie i proste, no bo tu muszę tylko przepisać, a tu dodać dwie dyszki. Dziękuję za uwagę i zapraszam na jutrzejsze losowanie. Być może już jakiś wygranych. Cześć!